W dzisiejszym odcinku Kulis Wybrzeża zajrzymy w kilka miejsc, które są ważne dla funkcjonowania każdej instytucji, także teatru. Zapraszam w miejsca różne, a ogromnie przez to ważne. U wejścia do teatru wita nas portier. Niektórzy pracownicy zaczynają pracę wcześnie rano, inni kończą ją późno w nocy, dlatego portiernia działa całodobowo. Teatralny bufet to nie tylko miejsce o charakterze gastronomicznym. To tutaj aktorzy spędzają czas w czasie prób czy spektaklu w oczekiwaniu na swoje wejście. Tutaj też toczą się rozmowy, także te w trakcie popremierowych bankietów. Palarnia jest zupełnie tak jak bufet, tyle że bez zaplecza gastronomicznego, ale z równie charakterystycznymi oparami i zapachami. Sekretariat to centrum dowodzenia naszym teatralnym wszechświatem. Tutaj koordynatorka pracy artystycznej tworzy z kierownikiem literackim repertuar. Swoje gabinety ma tu dyrekcja, więc to tutaj zapadają najważniejsze decyzje artystyczne i finansowe. Na drugim piętrze jest księgowość, a także dział promocji i marketingu. To moje biureczko pogrążone w wiecznym chaosie. W podziemiach dyżuruje pan Mirek, konserwator. Z uwagi na leciwość budynku ma sporo pracy. Z jego stolarni korzystają także plastycy przygotowujący elementy scenografii. Archiwum artystyczne zawiera dokumentację twórczości Teatru Wybrzeże. Każda kolejna premiera ma swój numer i teczkę, w której znajdują się podstawowe materiały, takie jak zdjęcia ze spektaklu, program czy projekty kostiumów. Najstarsza część naszych zbiorów znajduje się w Archiwum Państwowym, ale co nieco zostało. Nasza załoga liczy blisko dwustu osób, około stu trzydziestu na etacie, trzydziestu w obsłudze widowni, a także sporą grupę pracowników doangażowanych. Nawet kiedy w zamkniętym teatrze pozornie nic się nie dzieje, to zawsze znajdą się ludzie, którzy pracują w teatrze czy dla teatru.
W nadchodzących odcinkach Q and A poznacie kolejnych członków naszej załogi i kulisy ich pracy. Za nami dwanaście odcinków Kulis Wybrzeża. Dziękuję Państwu za wspólnie spędzony rejs i cieszę się, że mogłam być Waszym sternikiem, a raczej Waszą sterniczką. Do zobaczenia w Teatrze Wybrzeże.